Uuu. A z cracklingiem jest mega. Wow. Wow. Finał. Ale kozak.
Podsumowanko nowej ciężki kaliber, jest to mocniejsza nowa partia od starszej, to na pewno. I tutaj znów są słabsze pestki, co bym ocenił dziewiąteczka, nawet dziewiąteczka z minusem, ale są też takie torpedy, <laughs> że czapka z głowy ma spaść. <laughs> Naprawdę, te z cracklingiem przepotężne, choć niektóre były trochę słabo przysolone tym cracklingiem, nie było zbyt gęste, ale zaś niektóre waliły jak stary Power King. Ta jedna pecha, co wam jeszcze tutaj zaraz puszczę.
Wow!
Kule leciały jeszcze za mną, a stałem prawie 50 metrów. Ten efekt jeden, kurczę, to jeden chyba z największych efektów, jakie widziałem. Tamta pecha chyba <laughs> była przesypana i to dobrze. Także finalnie oceniam ją na dziesiąteczkę. Show zrobiła naprawdę świetne. Finał też spoko. Dostępna u Piromana. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, hej.